To byłby mniej ciekawy niż autorka książek, z którą za chwilę będziemy mieli przyjemność się spotkać. W obu tych przypadkach oczywiście w książkach prawimy o historii, w niektórych pozycjach nawet zbieżnych z Szekspirem, ale Szekspir był lepszy w wierszowaniu, natomiast jeżeli chodzi o to, czy są to teksty bliższe tutaj nam, to pani Elżbieta Cherezińska jest lepsza niż Szekspir, chociaż wierszem nie pisze. Dzień dobry pani.
Dziękuję bardzo. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj cały dzień pełen emocji. Od samego rana do popołudnia turniej wiedzy o Trzebiatowie, a więc mamy bardzo silny akcent historyczny. I proszę Państwa, gość, na którego czekaliśmy w Trzebiatowie długo, długo, od kilku lat umawialiśmy się na ten przyjazd i teraz, proszę Państwa, oto przed nami Elżbieta Cherezińska będzie gościem naszego popołudnia, naszego wieczoru w naszym bardzo historycznym Trzebiatowie. Szanowni Państwo, przybyliście tutaj i pewnie doskonale znacie twórczość pani Elżbiety. Będziemy o tym dzisiaj opowiadać. Zaprosiłam do współpracy naszego przewodnika, super przewodnika, pana Arkadiusza Michalaka, aby poprowadził to spotkanie. I Państwa również. Ja nie będę przeszkadzała, usunę się w cień, bo z wielką przyjemnością posłucham, co macie Państwo dzisiaj do powiedzenia. Dziękuję.
No i cóż, proszę Państwa, rozpoczniemy nasze spotkanie. Wiele osób zadaje sobie na takich spotkaniach pytanie, a dlaczego nie romanse?
O panie. Dlatego, że historia. Teraz jest w ogóle taki trend w ostatnich latach, jak Państwo wpiszą w którejś z księgarni internetowych powieść historyczna, to poza kilkoma rzeczywiście powieściami historycznymi wyskoczy Państwu długa lista romansów w historycznej scenografii.
W zasadzie od spotkania z osobą, która już niestety nie żyje, ale też była tutaj gościem w naszym pałacu, czyli pan Szewach Weiss.
Właśnie rozmawiałyśmy z panią dyrektor w sobotę tę ostatnią w Szczecinie. Mieliśmy takie spotkanie podczas festiwalu Bonhoeffera, które było w rocznicę śmierci Szewacha takim rodzajem pożegnania. Jak pewnie Państwo wiedzą, w judaizmie jest tak, że pogrzeb następuje w przeciągu 24 godzin od momentu śmierci. W rzadkich sytuacjach jest troszeczkę później. I nawet przez ten pierwszy rok nie wystawia się zmarłemu nagrobka. Dopiero po roku rodzina i bliscy spotykają się na takim wspomnieniowym spotkaniu. Prowadziłam jego spotkania autorskie na Pomorzu. Dużo spędzaliśmy czasu razem i dużo w samochodzie jeżdżąc w różne miejsca i on dzielił się ze mną swoimi historiami. Państwo go gościli, więc wiecie, że był osobą, która bardzo łatwo skracała dystans. Każdy, kto był z nim, każdy, kto gościł na spotkaniu z Szewachem Weissem, ma po takim spotkaniu wrażenie, że go zna, że to jest ktoś już mu bliski. W dwóch różnych kieszeniach marynarki miał dwa różne telefony i gdy dzwonił jeden telefon, to rozmawiał po rosyjsku. A ze mną rozmawiał po polsku, cały czas nie miał, że mówił bez akcentu. Więc z jedną kieszenią rozmawiał po rosyjsku, a z drugą po hebrajsku. Ja hebrajskiego nie znam, ale garść podstawowych słów spokojnie rozumiem i no i jakoś tak przeszliśmy do tego, kim jest, do tego, co ja robię, a on mówi do mnie, a jak ty napisałeś książkę z Weissem, a znasz takiego Chaima Mordechaja Rumkowskiego? Ja mówię, znam. Znaczy znam. Zacytowałam mu to najsłynniejsze przemówienie Rumkowskiego, oddajcie mi swoje dzieci. Chyba nie przykładaliśmy do tego takiej wagi. Ale teraz mu się odkleiło, że należałoby spełnić to życzenie matki i wysłał mi to. I pierwsze, co zrobiłam, kiedy dostałam mailem te wspomnienia, to zadzwoniłam do Szewacha Weissa. I mówię do niego, ty wiesz, co ja mam? A on mówi, to jest niemożliwe. I później, dlaczego to jest niemożliwe? Dlatego, że wiedzieliśmy, że nikt z bliskich współpracowników Rumkowskiego nie zostawił, nie opublikował książki wspomnieniowej.
Żadnych dzienników, nic.
Wiedzieliśmy nic, żadnych dzienników. Wiedzieliśmy, że ci ludzie przeżyli, ci jego najbliżsi właśnie współpracownicy, ale nikt z nich po wojnie nie mocna droga, jakby cały ten cykl. I miałam się za niego brać, ale to spotkanie przypadkowe w pociągu z synem Ewki I to, że dostałam tak cenny materiał do rąk z prośbą o to, żeby go zbeletryzować, to sprawiło, że odłożyłam tamten projekt. Pomyślałam sobie, wikingowie nie żyją już od 1000 lat. Nic im się nie stanie, jeszcze poczekają. A w przypadku tych historii wojennych to jest tak, że jeszcze ciągle żyją świadkowie, żyją ich najbliżsi, którzy też potrzebują tego, co jest częścią ich rodzinnej historii, potrzebują ją zobaczyć w tym realnym świecie, który wykracza poza ich dom. Bo to jest taka pętla opowieści ukrywanych, gdzie, jak Państwo pewnie wiedzą, ci, którzy ocaleli, nie rozmawiali ze swoimi dziećmi, tak bardzo pragnęli uciec od tego piekła. Żyją w lęku przed rzeczami i doświadczeniami, o których nie mają pojęcia, bo ich rodzice i dziadkowie o tym z nimi nie porozmawiali, a materializują się te lęki.
Wielu krytyków, czy nawet osób opisujących swoje wrażenia po przeczytaniu pani książek, praktycznie wszystkich, a między innymi właśnie byłam sekretarką Rumkowskiego, opowiada, że oni widzą, czytając, widzą obraz, szczegółowość opisu i narracja powoduje to, że jak tutaj opisują, że widzieli tą ulicę Litzmannstadt, bo tak kiedyś wtedy nazywała się Łódź, tak, jak idzie przez Bałuty.
Ta ulica dalej tak samo idzie przez Bałuty i stoją przy niej te same domy. To było dla mnie niezwykle, niezwykle dziwne doświadczenie, bo ja w ogóle mieszkałam przez jakiś czas w Łodzi, ale w trakcie pracy nad książką nie jeździłam tam. Więc no, wstrząsające wrażenie, dlatego że te okienka, w których siedziały dzieci, o których pisałam, kiedy je pochowano, te okienka nadal są i możemy w te okienka spojrzeć. To nie zostawia nikogo bez.
I w międzyczasie Północnej Drogi, pozostając w klimacie historycznym średniowiecza, czy nawet jeszcze przed średniowieczem, gramy w kości.
Tak, no to początki średniowiecza i frapująca historia zjazdu gnieźnieńskiego, której uczymy się w szkole podstawowej, potem powtarzamy i powtarzamy.
A jednocześnie zawsze miałam takie poczucie, że z tej historii nie przedostaje się to, co w niej najważniejsze. To znaczy odbicie realnej potęgi państwa Bolesława Chrobrego, realnej siły tego władcy, jaka ujawniła się w momencie kontaktu z cesarzem Ottonem III, ale przede wszystkim umyka nam ta wielka polityczna gra, jaką był rok tysięczny. Gra kośćmi świętego Wojciecha. Ale kiedy już ta historia się dopełniła, to zrozumiałam, że nie mogę jej tak zostawić i chcę dalej opowiadać to, w jaki sposób po śmierci Przemysła, z jakim wielkim trudem Łokietek doprowadzi do tego finałowego zjednoczenia, bo to nieprawdopodobnie ciekawe lata z punktu widzenia historii Polski. To pierwsze lata pierwszych dwóch królów z dynastii Przemyślidów na polskim tronie pomiędzy Przemysłem a Łokietkiem. To cała wielka historia Krzyżaków i tego, jak otworzyliśmy im drzwi, czy raczej Łokietek im otworzył drzwi, a potem musiał z nimi walczyć i nie mógł ich pokonać. I mamy problem jako ludzie, nawet wykształceni, żeby zobaczyć całość. Natomiast historia żadnego królestwa, żadnego państwa dzisiaj nie dzieje się w samotności. Żaden twór nie jest samotną wyspą. Jesteśmy bardzo aktywną, geopolityczną mapą, w której wrze życie i tak samo było kiedyś.
W międzyczasie także ukazuje się Turniej Cieni. Kilka słów.
No cóż, nie wiem, jak powiedzieć w kilku słowach o tak grubej książce. Jest to historia XIX-wieczna, historia kilku bohaterów, których znamy, a jednocześnie nie znamy. Bo każdy z Państwa słyszał zawołanie za wolność waszą i naszą. Prawdziwym autorem tego zawołania jest tak zwany piekielny hrabia, jeden z bohaterów tejże powieści, człowiek, który rzeczywiście urodził się w arystokratycznej rodzinie, ale później poszedł bardzo mocno w stronę ideałów rewolucyjnych i brał udział w polskich zrywach narodowych, a później zaprzedał się carowi Rosji i pracował dla niego jako Jako publicysta, jako wybitny literat i był nawet korespondentem do gazet amerykańskich z Rosji. Nie wiem właściwie.
Pozostajemy przy bohaterach, przy kobietach, pozostajemy przy naszych ziemiach, gratulując tytułu książki roku Sydonia, słowo się rzekło.
Dziękuję. To jest tytuł Sydonia, ta książka jest szczęściarą w tym sensie, że sporo tych tytułów tam sobie pozdobywała. Dla mnie chyba taki najważniejszy to jest jednak historyczna powieść roku, bo to głosami czytelników jest wybierane. No i cóż, minął rok od premiery Sydonii i muszę Państwu powiedzieć, że to był niesamowity rok, pomijając to, że nigdy nie miałam tak wielu spotkań na Pomorzu, to nasze Pomorze tak bardzo rezonuje z tą książką, no bo akcja dzieje się wszędzie, w Trzebiatowie również. Mamy trzebiatowskie tutaj sceny, ale też było to takie zderzenie z kolei podczas tych spotkań w Polsce z tym, jak bardzo historia Pomorza jest historią nieznaną. Ja temu się też nie dziwię, bo no, mamy problem z tym, jak uczyć historii Polski, żeby była czytelna i zachęcająca, a to jeszcze historia Pomorza. Natomiast Sydonia jako powieść była w moim zamiarze nie tylko powieścią o najsłynniejszej pomorskiej czarownicy, ale była również powieścią u zarania, o Pomorzu, o księstwie pomorskim, o Gryfinie. To jest taki ciekawy moment historycznie, bo ci z Państwa, którzy interesują się historią Pomorza, pewnie zauważyli, że na przestrzeni ostatnich kilku lat mamy naprawdę bardzo dużo książek poświęconych historiom powojennym. Mamy wielką dyskusję, ziemie odzyskane czy uzyskane. Mamy ponowne spotkanie młodych pokoleń z losami tych pokoleń powojennych w całym procesie historycznym. Jest to w jakiś sposób wpisane w historię tych ziem. I nasza tutaj obecność też jest w nie wpisana. Natomiast łączy nas z tamtymi ludźmi miejsce, które zamieszkaliśmy i którym się opiekujemy po to, żeby przekazać je później kolejnym, którzy przyjdą po nas. I ten rodzaj obecności takiej uważnej i otwartej na przeszłość, ale jednocześnie nie zakleszczającej się w jakiejś jego jednej narracji.
Trzebiatowski Ośrodek Kultury.